Witam Was, kochane raczki, serdecznie na moim kanale Kasia Tarot. To będzie Wasze czytanie e, miesięczne na miesiąc wrzesień dwa tysiące dwudziesty trzeci. E, I dzisiaj będziemy, wyciągniemy karty na ogólną energię na wrzesień, praca i finanse, miłość. No i na koniec zrobimy, e, tak, wyciągniemy sobie karty porady. Zaczynamy. Zacznijmy od ogólnej energii. Zacznijmy od ogólnej energii dla naszych raczków na miesiąc wrzesień. Co nam karty chcą powiedzieć? Three of, Three of Pentacles, śmierć i dziesięć pucharów. Będą bardzo duże zmiany. Bardzo duże zmiany. Trochę potrzebuję rozjaśnienia. Bardzo duże zmiany. Zmiany. Mamy trzy pentakle. Trzy pentakle to jest karta współpracy, pracowania, działania nad czymś. Mi się wydaje, że wy będziecie pracować i się szkolić nad czymś, mi się wydaje, że nad sobą. Że w was e, będzie, na, zajdzie duża zmiana w was. W stosunku do waszej do pracy, w stosunku do wszystkiego. Tu jest duża transformacja. Tu będzie duża transformacja w was w miesiącu wrześniu. I ta, ta transformacja, ta śmierć, te duże zmiany, może nawet zakończenie czegoś, doprowadzi do energii tych dziesięciu pucharów, czyli do tego, do, do tej energii szczęścia. Może mi się wydaje, że to będzie grupowa zmiana, w sensie grupowa, rodzinna. Co się wydarzy w waszym ży- życiu prywatnym, w waszej rodzinie, e, że doprowadzi, doprowadzi do tych dziesięciu pucharów. We wrześniu będziecie się właśnie tak czuć. Mam bardzo niewyraźność, nie, nie potrafię nastawić ostrości na tej kamerze. Słuchajcie, wybaczcie mi, mam taką, taki biedny sprzęt trochę. Ale zobaczcie, to jest ta karta. Piękna karta radości. Tu jest piękna karta radości, szczęścia rodzinnego i ta śmierć. Duża zmiana. Bardzo duża zmiana. Jestem ciekawa, więc dlatego dołożę karty. Dlaczego my tutaj mamy trzy pentakle? Czy to jest karta działania, pracy, to jest karta doskonalenia się w jakiejś dziedzinie? I śmierć. Transformacja. Duża zmiana, zakończenie czegoś, coś się kończy.
Niektórzy z Was będą kończyć pracę, <clears throat> w której był zastój, w której um, nic się nie działo, e, w której nie byliście docenieni, e, w której nie mogliście planować niczego na przyszłość, coś, co Was nie zadowalało. I to się skończy we wrześniu. Tu jest koniec tego. Wy odchodzicie, będziecie odchodzić od czegoś. Znowu mamy te trzy pentakle. Pamiętajcie tę kartę. Ta karta będzie ważna dla Was we wrześniu. Działania współpracy. To jest duża zmiana. Wasza zmiana emocjonalna, mi się wydaje. Dojdzie do Was zmiana emocjonalna. Może nie zakończenie współpracy, może zaczęcie współpracy z kimś właśnie, bo tutaj jest coś, e, jakiś zastój w waszej pracy, może nie macie pomocy, coś, coś tu się nie działo, coś was może nudziło i tak dalej. Dochodzi do waszej wewnętrznej zmiany, do współpracy. Może ktoś tu przyjdzie i będzie działał w tym samym kierunku z wami we wrześniu. Duże zmiany idą bardzo. Mamy koło fortuny. Kłótnie będą załagodzone. Przeprosiny będą szły w waszą stronę. Ktoś powróci. Ktoś może z kimś się pokłóciliście, usłyszycie od tej osoby. <clears throat> Tu będą przeprosiny i tu będzie radość w rodzinie. Tu będzie radość w rodzinie. Dla was, kochani. Także bardzo duże zmiany idą. Coś związane z, ze współpracą z drugą osobą. Coś ze szkoleniem się. Coś z bycie masterem w jakiejś danej dziedzinie i ta transformacja, która będzie prowadziła was do tego szczęścia, do tej radości rodzinnej. Zobaczmy, jaka jest sytuacja, jeżeli chodzi ogólnie o waszą pracę. O waszą pracę i o wasze finanse. Co nam karty chcą tu powiedzieć, jeżeli chodzi o waszą pracę i finanse? A, czekacie, tu jest znudzenie, tu jest za dużo cierpliwości. Już nie macie cierpliwości, bo już długo czekacie na coś. I efekty tego czekania to jest po prostu złamane serce. Po prostu zawód. Zawiedliście się na czymś. Nic się nie dzieje, zastój, nuda. Wy będziecie, tak jak mówię, to było, to będzie bardziej o pracę, czytanie. Wy zabierzecie się za działanie w tym wrześniu, wy będziecie płynąć gdzieś indziej. Bo ja tutaj widzę, że jeżeli chodzi o wasze finanse, o waszą pracę, to jest coś, co wam nie przynosi żadnego zadowolenia, ani zysków, ani niczego. Także wy tutaj będziecie mieć czas, może na początku września, na przemyślenie spraw jakichś dalej i idziecie dalej, zabieracie się za działanie i może nawet za coś innego. Także to jest wasza energia na wrzesień. Tu będą zmiany i mi się wydaje, że wy będziecie iść do przodu gdzieś, gdzie wam, co wam bardziej służy, będziecie się odcinać od czegoś, co było nudne, co było, gdzie była stagnacja, coś, gdzie byście się zawiedli. Także wy tutaj będziecie sobie po prostu płynęli i zaczniecie działać, żeby po prostu zostawić to, co już nie służy. To, co wam nie służyło, to, co nie przynosiło zysków, praca była beznadziejna, gdzieś, gdzie poczuliście się zdradzeni, zostawieni, niedo, niedocenieni. To się kończy. Wy będziecie z tym kończyć, niektórzy z was będą zmieniać pracę. Um, niektórzy z was nawet zostaną sami um, szefami, założą własne może firmy, ale wy będziecie po prostu odpływać od sytuacji, zostawiać sytuację, która wam już zdecydowanie nie służy. Tu bardzo się zawiedliście i na początku tego września wy możecie jeszcze mieć taki trochę zastój, um, gdzie potrzebujecie trochę czasu, żeby się wyleczyć z tego tutaj. To chodzi o finanse, to jest czekanie, to, to, to nie doszło do niczego, to jest zawód w czymś. Także wy będziecie płynąć gdzieś indziej. Może będziecie zmieniać pracę, będziecie szukać czegoś innego. To jest na wrzesień. I to wam przyniesie dużo szczęścia, bo to, patrząc na tą ogólną energię, to była śmierć, zakończenie czegoś, zmiana was albo zakończenie czegoś i jak już to skończycie, zakończycie, to wy będziecie, znajdziecie to szczęście. Również szczęście takie w rodzinie znajdziecie. Raki. A jak wasze sprawy miłosne? Jak wasze sprawy miłosne? Wasze sprawy miłosne dla raków. Ktoś mógł podróżować, ktoś mógł coś zakończyć, ktoś tu się bije dalej z myślami, ktoś tu się blokuje, nie odzywa się do kogoś, ktoś tu nie chce podjąć decyzji. Wy potrzebujecie stabilizacji, ciężko nad sobą pracujecie ogólnie, nad swoimi emocjona-, emocjami. E, dziesięć pucharów, ktoś chciał dziesięć pucharów. Natomiast tu jest cisza między kimś a kimś, między wami, między waszym partnerem, między osobą. Tu cały czas mi wychodzi również podróż. Albo podróż, albo może ktoś jeździ do kogoś, wizytuje kogoś. Na razie ja widzę tutaj samych was, może ktoś się zadaje ze znakami ziemskimi, ale ja widzę, że tutaj możecie się bić z myślami i będziecie pracować ogólnie nad sobą. Wy możecie być uparte, raki również, e, i się do kogoś nie odzywać. Nie widzę tu większych zmian, jeżeli chodzi o wasze życie uczuciowe. Jeżeli jesteście same, zostaniecie same. Tutaj nie widzę zmian. Wy macie chęć do, do działania i pracy nad sobą. Jeżeli jesteście w związku, wy możecie być na tym etapie takim, ja nie rozmawiam, moje ego jest tutaj, twoje ego jest tutaj, nie rozmawiamy za dużo. Ale ja tutaj również widzę kogoś, kto pracuje nad związkiem, kogoś, kto się zajmuje domem, także wy może będziecie skupieni bardziej na materialnych sprawach, aniżeli Skupieni na, na, na związkach. Tu będziecie mieli jakąś też decyzję do podjęcia. Nie wiem, czy to jest coś związane z podróżą, może z przeprowadzką, ale tutaj tak jak gdyby będzie, wy postawicie na swoim, nie będziecie się nikogo słuchać, nie będziecie się pytać nikogo o opinię, co macie zrobić ze swoim życiem. Muszę spauzować, bo mi karty spadły, jak zawsze. Także wy nie będziecie zdecydowanie, nie będziecie nikogo słuchać. Wy pracujecie nad sobą albo się po prostu skupiacie na pracy, na pieniądzach, na pentaklach. I szarżujecie do przodu. W ogóle yy, będziecie również obmyślać jakiś yy, nowy pomysł na wasz biznes, na waszą pracę, na wasze sprawy materialne. Cały czas mi to wychodzi, że wy będziecie bardziej skupieni na sprawach materialnych. Um, zobaczmy ten świat. Co tu jest za etap zakończony. To jest to, co z tym czekaniem. Czekanie się kończy, my to kończymy już to. Tu będzie jakaś nowa oferta, nowy pomysł, zaczynanie czegoś nowego. Z tego względu, zobaczcie, same karty mi wyszły, bo wy się na czymś zaje, za, zawiedziecie. Także to raczej sprawy materialne i pentakle będą w waszej głowie. I tu jest decyzja do podjęcia o zakończeniu jakiejś sytuacji. Mimo to jest, że to jest czytanie, jeżeli zakończycie coś, to wam przyniesie bardzo dużo radości i dużo radości w waszym domu. Może stresu. Zdecydowanie zakończcie coś, co wam nie służy. Zakończcie coś, co złamało wam serce. Słuchajcie, to jest czytanie miłosne, a te karty się powtarzają. Cały czas mi się te karty powtarzają. Mimo że to jest czytanie miłosne, może ma to wpływ na wasz dom, na waszą rodzinę, na wasz związek. Trzeba coś zakończyć, coś, co wam złamało serce, albo na kogoś byście czekali. Na jakąś odpowiedź. Nie, koniec, zakończyć to. Trzeba to zakończyć. Będziecie szczęśliwe, radosne. Tu jest słońce. Tu jest słońce. Ten cykl, jakiś jeden cykl w życiu musicie już zakończyć, idziecie do, idziecie do przodu. Siedem buław. Nie mówcie nic o swoich planach nikomu. Wy pewnie nic nie mówicie. Także wy nawet nie będziecie mówić o tym, jak wy chcecie budować wasz nowy dom. Dom dziesięć pentakli. Także wy te też będziecie to tak, nie mówcie o tym nikomu, nie będziecie nikomu nic mówić o waszych planach na przyszłość. Również związanych z miłością, kochani. Tu są dwa puchary. Także wy możecie nic nikomu nie mówić, trzymać ludzi z daleka, to jest wasza sprawa, nie dzielicie się waszymi inform- żadnymi informacjami z nikim. Dlaczego mamy królową pentakli? Tu może być duży wpływ mieć wasza mama na was. Albo po prostu to jest osoba, która Myślicie o osobie, która złamała wam serce. To jest ta osoba, którą już długo znacie, z którą macie jakieś miłe, miłe wspomnienia z przeszłości, ale wyście się zawiedli tutaj na tej osobie. Myślicie o tej osobie. I tak do końca nie wiecie, co macie myśleć o tej osobie. To może być dla niektórych mama. Słuchajcie, to jest czytanie miłosne, a ja czytam tam karty ogólne. Karty mi cały czas spadają. No tak jeszcze nie było, że non stop mi karty wypadały z ręki. Nie wiem, co tu się dzieje. To wyście się zawiedli na kimś. Tu były jakieś obce i tak do końca nie wiecie, co macie myśleć o danej osobie. Jesteście magiem, wy będziecie tworzyć swoje życie. To jest centrum waszego czytania. Wy będziecie się zastanawiać, co wybrać i co komu dać. Wy jesteście magikami. Wy pracujecie nad sobą. Będziecie bardzo tacy silni, zdecydowani. dziesięć pucharów. W domu radość. Dla niektórych będzie tą radością jakiś król spod znaku ognistego, baran. Widzę barana, widzę yy, lwa, strzelec, znak jakiś ognisty, baran. Baran, początek, głupiec, jakiś ktoś wesoły, ktoś bardzo żywy. Te, również znak powietrzny widzę tutaj, raki. Ktoś, kto się z wami komunikuje, ktoś, kto jest bardziej logiczny. Ta osoba będzie jak gdyby radością, tym spełnieniem marzeń, tym drugim pucharem, tym ostatnim pucharem. To będzie, poznacie tą osobę, że jest bardzo energiczna, inteligentna, niekonwencjonalna. To również osoba, z którą będziecie może zaczynać na nowo, nowy start, ale wy tutaj balansujecie decyzję na wasz temat. Dobra, dlaczego mamy tutaj moc? Moc. Trzymajcie się tego, co sobie postanowiliście, bądźcie logiczni. Niektórzy... I to wam przyniesie dużo szczęścia. Ja naprawdę nie widzę tutaj drugiej osoby, która by wam przynosiła szczęście, jakiejś wielkiej miłości. Jest jakaś osoba, ale to jest dla mnie tak jak gdyby po boku. Ona się pojawi w waszym życiu, ona wam przyniesie dziesięć pucharów, ale wy się skupiacie nad sobie, sobie, tworzeniu własnej, własnej przyszłości, również tej emocjonalnej i miłosnej. Odniesiecie zwycięstwo w czymkolwiek, za cokolwiek się weźmiecie, a zwłaszcza za coś nowego. Nowy związek. Tu będzie sukces. Nowy związek, który idzie w waszą stronę, będzie sukcesem. Wy, wy wiecie, co robicie i to wy będziecie szły po, po ten sukces w tym nowym związku. Wy będziecie działać, wy będziecie bardzo aktywne, żeby sięgnąć po ten nowy związek. Nie wiem, co to jest.
Ale ja tu widzę bardzo dużo ognia. Pracy nad tym ogniem. Nawet wy możecie kogoś, wy możecie kogoś zmusić, w sensie zmusić, żeby być z wami w związku. Wy jesteście bardzo, będziecie bardzo aktywne, wy będziecie mówić tej osobie, co mają robić. E, tu jest ten król. Ja uważam, że to może ktoś spod znaku ognia, ale to wy będziecie tymi zarząd, zarządcami. Tu coś w przeszłości się wydarzyło, co złamało wam serce, coś, co ktoś wam wbił miecze w plecy, ktoś was zdradził, ktoś was zawiódł. Wy pracujecie nad sobą i będziecie twarde raki. Ciche, nie będziecie mówić o swoich pomysłach. Będziecie zadowolone. I tu jest bardzo duży sukces, ale w nowym związku. Tu jest nowy, stały związek. Może nawet podczas podróżowania, może jakieś przeprowadzki, bo mamy rydwan. Tu ktoś się pojawi, to będzie wasz sukces. Nowy związek. I wy będziecie pracować nad tym nowym związkiem. Wy będziecie pracować nad tym nowym związkiem. Nie poddawajcie się również, bo macie osiem pentakli. Wybierzcie nowe. Zakończcie, powiem tak, zakończcie jakiś etap w waszym życiu, nawet tym emocjonalnym. Coś ktoś może was zdradził, może byście czekali na odpowiedzi od tej osoby, na coś, żeby się cokolwiek zmieniło, nic się nie zmieniło. Stagnacja, czekanie. Zostawcie to, zakończcie to, idźcie do przodu, nowy związek idzie w waszym kierunku. Znak ognisty, może znak powietrzny, ktoś, kto jest bardziej logiczny, ktoś, kto jest inteligentny, ktoś, kto jest niekonwencjonalny, ktoś do przodu. Nie mówcie nic o swoich planach za dużo. I bądźcie logiczne, bądźcie jak tacy szachiści, to wam przyniesie dużo szczęścia. Wy będziecie potrafić manewrować również innymi ludźmi raki. Tak jak wy chcecie, żeby za, zadziałali. Także fajne, pozytywne karty. Tu są jakieś przejścia, ale czas te karty mówią, żebyście zakończyli już ten etap w życiu. To trzeba zakończyć. Jak zakończycie, to tutaj jest słońce i dziesięć pucharów przyniesie wam szczęście. Bo wy się jeszcze może wahacie nad zakończeniem. Wy jeszcze nie chcecie podjąć tej decyzji, ale tu karty mówią, jak podjecie, podejmiecie tą decyzję o zakończeniu, o przejściu na wyższy etap waszego życia, również emocjonalnego, to tu zobaczcie, jakie macie piękne karty. I słońce, i dziesięć pucharów. Wy będziecie, dziesięć pucharów cały czas mi wychodziło. I znak ognisty, lew również, lew, baran. Znaki ogniste widzę dla was, raki. I powietrzne również. To może być jakiś powietrzny znak również dla was. Zobaczmy poradę dla raków. Także jest jakiś nowy, duży, jest koniec i zmiany na nowe. I nowość przyniesie wam dużo szczęścia, dużo radości. Trzeba zostawić to, co wam już nie służyło i na co długo czekałyście. To było czekanie również. Raki. Czas zacząć się zabrać do dzieła. Um, akcja, akcja. Jaka jest porada tarota?
Co nam tarot radzi? Co rakowi tarot radzi? Porada. Jaka jest porada dla raków na miesiąc wrzesień? Na czym raki powinny się skupić? No patrzcie. Ja już więcej kart nie chcę dokładać, bo karty tarota są super e, i mówią o nowym początku. Skupcie się na nowym początku. Karty mi cały czas spadają, nie wiem, co się dzieje. Także to jest dla Was wiadomość. Głupiec. Bądźcie jak ten głupiec. Nie bójcie się zacząć na nowo, nie bójcie się zaryzykować. Nie bójcie się zaryzykować. Abundance. Trzymaj pozytywny mindset, czy myśl pozytywnie. I e, do, po prostu rób to, co uważasz za stosowne. E, to jest gratitude, bliss, manifest exactly what you want. Otrzymasz to, to dokładnie, co chcesz. Ale myśl pozytywnie. Nie bój się, ryzykuj, idź jak ten głupiec do przodu. Idź jak ten głupiec do przodu. We wrześniu nie bójcie się ryzykować i będziecie bardzo szczęśliwi. Dostaniecie to, o czym marzyliście. Tylko nie ma, macie zaryzykować, nie bać się zacząć na nowo. Nie bójcie się zaczynać na nowo życia. Patrzcie, no. The past is now behind you. Release it and embrace new possibilities. A new path is now available to you. Follow it with the faith. Co, co ta karta oznacza? Wasza przeszłość już jest za wami. Zostawcie już to, nie patrzcie się w tą stronę, nie patrzcie się w przeszłość. Nowe możliwości są przed wami. Czas po prostu wybrać. Nowa droga jest przed wami, jest otwarta. Idź, ufaj, że wszystko będzie ok. I to jest wasza wiadomość na miesiąc wrzesień. Nowość. Zacznijcie od początku. Um, zacznijcie od początku, nie bójcie się zaczynać od początku waszego życia. E, co jeszcze tu wyciągam? Aniołka wam jeszcze tutaj wyciągnę. Nie bójcie się zaczynać od początku, nie bójcie się zaryzykować. Idźcie tak, jak wam serce podpowiada, wszystko będzie ok. I co aniołek jeszcze mówi? Music. To jest takie bardziej praktyczne, aniołkowe przesłanie. Muzyka ukoi również wasze myśli, waszą duszę. Skupcie się na muzyce, słuchajcie sobie tej muzyki, którą lubicie.
To na tyle. Prze- piękne przesłanie. Macie zostawić przeszłość. Ale ja tutaj z wami nie widzę w ogóle tragedii, żebyście się bały, raczki, po prostu um, zostawić tą przeszłość. To było coś, na co czekałyście i nigdy to nie dotarło do was. To było coś, co właśnie przez to czekanie, jakiś taki zastój łamało wam serce. Nie widzę, może to była jakaś zdrada, ale to bardziej widzę to wasze czekanie, to waszą cierpliwość, wy byłyście wystarczająco cierpliwe raki i nic z tego nie wyszło. Zaczynajcie na nowo, to jest wasza energia. To wam karty chcą powiedzieć. To jest ten głupiec. Bądźcie jak ten głupiec. Idźcie do przodu, nie bójcie się. Wszystko, miejcie wiarę, że wszystko będzie ok i będzie wszystko ok. Pozdrawiam was, raczki, buziaki. Um, trzymajcie się, kochani. Do następnego razu.